Dziękujemy za wybór DXRacer. Proszę umieścić matę ochronną na podłodze przed montażem. Montaż AIR Pro składa się z czterech kroków. Krok pierwszy. Montaż podstawy na kółka. Najpierw zamontuj osłony estetyczne podstawy na kółka w podstawie. Następnie włóż pięć kółek do podstawy i dociśnij je na miejsce. Na koniec umieść zmontowaną podstawę na podłodze. Włóż hydraulikę i nałóż na nią estetyczną osłonę. Odłóż podstawę na bok. Krok drugi. Łączenie siedzenia z oparciem. Najpierw usuń w sumie cztery wstępnie zamontowane śruby z każdej strony komponentu oparcia. Następnie wkręć śruby, aby zabezpieczyć element oparcia i siedzenie. Uwaga! Najpierw wkręć śruby po prawej stronie, aby zapobiec odpadnięciu oparcia. Na koniec umieść dwie estetyczne osłony boczne po obu stronach uchwytu oparcia, aby zasłonić śruby. Krok trzeci. Montaż siedziska i mechanizmu pochylenia. Najpierw usuń cztery śruby na spodzie siedziska. Następnie zwróć szczególną uwagę na kierunek mechanizmu pochylenia pokazany w filmie podczas instalacji. Na koniec zamontuj dwie dźwignie regulacyjne do mechanizmu pochylenia. Krok czwarty. Połączenie podstawy kół i mechanizmu odchylania. Najpierw podnieś komponent podstawy kół i wsuń hydraulikę do dolnej części komponentu siedziska. Zwróć szczególną uwagę i podtrzymaj hydraulikę, aby zapobiec jej upadkowi. Po drugie, zwróć szczególną uwagę na hydraulikę i komponent podstawy kół przy podnoszeniu krzesła, aby zapobiec ich rozdzieleniu lub ześlizgnięciu się. Na koniec zamontuj zagłówek i podparcie lędźwiowe zgodnie z instrukcjami wideo. Doszliśmy do końca demonstracji montażu DXRacer AIR Pro. Mamy nadzieję, że zapewni Ci doskonałe doświadczenie użytkowania. Dziękujemy za wybór DXRacer.